Tak jak przełom roku sprzyja życiowym postanowieniom, wiosna to idealny czas na zajęcie się wysuszoną po zimie skórą. Można to oczywiście zrobić samemu, korzystając z szerokiej gamy sklepowych preparatów do pielęgnacji, ale jeszcze lepiej oddać się w ręce specjalistów używających kosmetyków oferowanych przez naturę. Wtedy za jednym zamachem można zrobić prezent i dla własnego ciała, i dla ducha.
To jest takie doładowanie akumulatora trochę. E, niestety mamy dwudziesty pierwszy wiek, wszyscy z nas się spieszą, wszyscy mają mało czasu i to jest takie miejsce, w którym na chwilę możemy się zatrzymać, w którym e, możemy na chwilę doładować ten akumulator na następne dwa trzy dni. Masaże, które robimy twarzy, e, zioła, które pachną, aromaterapia przy tym, koloraterapia, daje takie możliwości, że, że, że ten pacjent rzeczywiście zwalnia te tempo i rzeczywiście jest tak, że się relaksuje i odpoczywa.
Przez długi czas w salonach kosmetycznych spotykało się głównie panie. Mężczyźni omijali je szerokim łukiem. Ostatnio zaglądają oni tam jednak coraz częściej. Inna sprawa, że wciąż nieśmiało. W końcu wkraczają na terytorium dotąd dla siebie obce.
Jeszcze niestety siedemdziesiąt procent mężczyzn ma z tym problem, jednak gabinety kosmetyczne są bardziej oblegane przez kobiety, więc jeszcze troszeczkę jest taki dyskomfort mężczyzn odnośnie robienia różnych już głębszych jakichś zabiegów. Stąd bierze się jakby oddzielny gabinet, który no jakby ten dyskomfort jest mniejszy u mężczyzn, tak? Jest to jakby tutaj ma taką przestrzeń osobistą, którą, o którą dbamy, żeby jednak ten gabinet był zamknięty, żeby jednak nie było tego dyskomfortu.
Robiąc dobrze ciału, warto też pamiętać o włosach, zwłaszcza gdy nie szczędziło się im wcześniej farb, lakierów czy lokówki.
Regeneracja jest bardzo ważna dla każdego rodzaju włosów, nieważne jak, on, w jakiej, jak one są farbowane, jakie to są kolory. Słońce tak samo wysusza bardzo mocno włosy, więc trzeba po prostu bardzo skupiać się na regeneracji.
Sposobów na nią jest wiele, tak jak w przypadku ciała, najlepiej jednak zaufać naturze.
Pracujemy na keratynach, na ziołach, miody, maski, które bardzo nawilżają, włącznie z wygładza- i wygładzają włosy. Stosujemy także saunę na włosy, która mocno nawilża, tak, i wprowadza potrzebne kosmetyki, ampułki do włosa.
Brzmi to już trochę jak medycyna. Nie bez przyczyny, bo nowoczesne fryzjerstwo mocno ją przypomina. Diamentowa odbudowa włosa czy mezoterapia igłowa, gdzie lek wprowadza się bezpośrednio do jego cebulki, to działania zarezerwowane dotąd raczej dla lekarzy. Podobnie rzecz ma się z przeciwdziałaniem nadmiernej utracie owłosienia.
Jeżeli klient ma problem z wypadaniem włosów czy z plackowatymi jakimiś łysieniami, tak, posiadamy tak samo ampułki, które mm, na porost włosów, ewentualne przeciw wypadaniu, tak, które w jakimś stopniu wzmacniają cebulkę włosa, kanaliki się tam wszystko uzupełnia, tak, ten włos nie wypada tak bardzo, włos robi się sztywniejszy, gęściejszy.
Dla optymalnego efektu jeden zabieg oczywiście nie wystarczy. Tu akurat kosmetologia nie różni się od dbania o zdrowie. Wymagana jest systematyczność poparta zmianą stylu życia. Na koniec warto wspomnieć o pieniądzach. Seria zabiegów na włosy czy cerę to przecież wydatek, lecz nie ma tu mowy o dostępnej tylko dla nielicznych ekskluzywności.
Ja kocham swój zawód i oddaję mu się całkowicie. I dla mnie nie ma czegoś takiego jak ekskluzywne. Jeżeli jestem w stanie dać ten spokój i maksymalne rezultaty z zabiegu klientowi, to po prostu to daję. Ceny mamy naprawdę na tyle zróżnicowane i tak niskie, że myślę, że ekskluzywne to jest za dużo powiedziane.
Skoro tak, gdy przyjdzie wiosna, od planów trzeba przejść do czynów i na własnej skórze o prawdziwości tych słów się przekonać.